Co? Puśćcie tego barda, da mulki z Nilfgaarda, niech Nilfgaard mnie cmoknie w... Geralt! Jak miło. Minęły miesiące, lata? Czy ty mnie śledzisz w bezecniku? Pewnie jest ciekawy, co u mnie.
Nie bardzo.
Otóż, kontessa de Stael, moja muza, istna bogini piękna, nagle mnie porzuciła. Ponownie. Dodam jeszcze, że dość bezceremonialnie.
Śpiewałeś jej, zanim odeszła.
A no właśnie tak i wielc... Chwila, co ty mi imputujesz? O, milczeniem mnie nie zbędziesz. Proszę, powiedz mi prosto w oczy. Jak oceniasz moją sztukę?
Jakbym kupił w gospodzie pierogi i odkrył, że nie mają farszu.
Co? Wiesz co? Musisz się przespać. Bo coś mi się widzi, że jesteś po prostu marudny. I na mnie się wyżywasz i dalej.
Nie, nie o to idzie.
I bardzo nieładnie z twojej strony, że tak czynisz i gdybyś nie był moim przyjacielem... Czekaj, co to jest? Co to?
Pieczęć maga.
Geralt, masz wiele wspaniałych talentów, ale rybak z ciebie jak z życi trąba. Złapałeś dzisiaj choć sztukę?
To dżin.
Pozwól, że...
Jaskier.
Odszczekaj to o pierogach bez farszu. Odszczekaj, to oddam ci twój dżinowy dzbanuszek.
Zostaw.
No, nie, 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 sam zostaw, ty koźli chwoście! Trochę rozczarowanie. A może jednak nie. Dżinie, zawdzięczasz mi wolność i od dziś jam jest twoim panem. Po pierwsze, niechaj Waldomar, trubadur z Cidaris, dostanie apopleksji i wyzionie ducha. Po drugie, niech kontessa de Stael przyjmie mnie z powrotem z radością, rozmiłowanym spojrzeniem i w bardzo skąpym odzieniu. Po trzecie...
Jaskier. Są tylko trzy życzenia.
A no tak, tylko zawsze mówiłeś, że nie chcesz nic od życia, a teraz nagle wszystkie życzenia dla ciebie! Geralt! Geralt!
Jaskier?
Jaki Jaskier? Jeśli wam się spodobało, to obczajcie ostatni odcinek pilotażowy MinecraftUniverseOnline.
Zaraza.
Lajkujcie i subskrybujcie. Pa!